Witamy na konferencji, którą zwołaliśmy razem z Sebastianem Grysiakiem. Ja nazywam się Adam Goździewski.
Grysiak Sebastian.
Jesteśmy tutaj po to, żeby zaapelować do bydgoszczan, aby w najbliższych zbliżających się wyborach 15 października
Nie głosował na tak zwanych spadochroniarzy.
tak, mówimy stanowcze nie dla spadochroniarzy. Mamy kilka partii, na które możemy głosować, ale apelujemy do bydgoszczan z całego serca, aby głosowali na ludzi związanych z miastem, bydgoszczan, którzy dla miasta działają i będą dla miasta działać w przyszłym Sejmie.
Tak, mówimy stanowcze nie dla jedynki z PiSu Pawła Szrota.
Tak, jest to osoba, która została tutaj wrzucona z Białegostoku. My chcemy mieć reprezentanta z Bydgoszczy, osobę, która zna nasze miasto, osobę, która będzie dobrze reprezentowała nasze interesy w Warszawie, nasze interesy w Polsce.
Dokładnie. Czemu nie mamy głosować na kolejne osoby z listy, jak już mówimy o Prawie i Sprawiedliwości, o Łukaszu Schreiberze, o kobietach.
Apelujemy, abyście zagłosowali zgodnie z własnym przekonaniem, ale jako pierwszy aspekt, żebyście wzięli pod uwagę, skąd dana osoba jest. Po to, żeby ta osoba, bo poseł powstał dawno, dawno temu i poseł wyjeżdżał z miejscowości, którą reprezentował i bronił interesów danej miejscowości w Sejmie. I o to nam tylko i wyłącznie chodzi. I apelujemy jeszcze raz, głosujmy na naszych, głosujmy na Bydgoszczan.
Głosujmy również na Bydgoszczan, nie z lewicy, bo w lewicy też mamy spadochroniarza,
W lewicy mamy pana Gawkowskiego na jedynce, który jest spadochroniarzem już drugi raz. Wszedł do Sejmu dla Bydgoszczy tak naprawdę przez całą kadencję bardzo niewiele, prawie nic nie zrobił. Rzucamy nazwiskami, bo nie jesteśmy związani z żadną partią i możemy sobie na to pozwolić. Politycy mącą, szukają zamienników. My tutaj z Sebastianem postanowiliśmy, że będziemy rzucali nazwiskami po to, żeby bydgoszczanie wiedzieli. W lewicy mamy bydgoszczan, mamy pana Szopińskiego, tak?
który był dobrym radnym.
Który był dobrym radnym. Jeżeli jesteś za lewicą, oddaj głos na bydgoszczanina. Nie oddawaj głosu na osobę, która o Bydgoszczy tak naprawdę nie wie nic. Przyjeżdża raz na jakiś czas do miasta, do swojego biura poselskiego i tak naprawdę nie zna naszych problemów, nie wie, z czym się borykamy. My musimy mieć przedstawicieli naszego miasta, Bydgoszczy, w najbliższym Sejmie po to, żeby inne miasta nie przeskoczyły nas. A to się niestety dzieje. Przegrywamy na wielu polach. Przegraliśmy kilka lat temu z autostradą, która biegnie po wschodniej części Torunia. Ta autostrada powinna łączyć obydwa miasta, a nie je dzielić. Ta autostrada powinna przebiegać w granicach Solca Kujawskiego.
I tak naprawdę obydwa miasta by na tym zyskały.
Także nie mówimy nie, nie głosujcie na jedynki, tylko nie, nie głosujcie na spadochroniarzy, ponieważ na jedynkach też są osoby, które są bydgoszczanami i na pewno dużo wniosą do Sejmu. Nie mówimy głosujcie tylko i wyłącznie na daną partię, ale głosujcie też na innych swoich ulubieńców, ale nie na spadochroniarzy.
Dokładnie. Tu możemy wymienić kilka nazwisk bydgoszczan, którzy startują z różnych komitetów. Z Platformy Obywatelskiej mamy na jedynce posła Olszewskiego, mamy Joannę Czerską-Tomas, która jest teraz radną. Mamy w PiSie Piotra Króla, który reprezentuje Fordon, reprezentuje Bydgoszcz.
Mamy w Konfederacji Sypniewskiego
Mamy Sypniewskiego na jedynce w Konfederacji. Mamy też tutaj, jeżeli chodzi o kobiety, panią Grażynę Szabelską, która jest na trójce w PiSie.
na trójce.
Także
Ale równie mamy Szopińskiego, który jest co prawda na dwójce w Lewicy.
z lewicy, ale to są bydgoszczanie, to są osoby, na które powinniśmy naszym skromnym zdaniem oddać głos.
To by było wszystko. Także dziękujemy za miłe nasze wysłuchanie.
Dziękujemy za wysłuchanie naszej opinii. Mamy też nadzieję, że bydgoszczanie postąpią tak, jak postąpili w 2014 roku, gdzie spadochroniarz, chodzi o pana Jacka Rostowskiego, nie trzeba go wycinać, ale bydgoszczanie pokazali panu Jackowi Rostowskiemu, że nie chcą na niego głosować, że jest spadochroniarzem i powiedzieli jemu wielkie nie i mamy nadzieję, że w obecnych wyborach bydgoszczanie zrobią dokładnie to samo.
Go już nie ma, już nie trzeba wycinać. Ale przez pana Jana Jacka Rostowskiego Bydgoszcz stała się sławna, bo slogan „Gdzie w Bydgoszczu” to już po całym kraju krąży.
No, także za to dziękujemy, a i bydgoszczanom dziękujemy, że na niego nie oddali głosu. Pozdrawiamy serdecznie z podbydgoskiego ratusza.
Pozdrawiam.
Mówił i Grysiak.
Goździewski.
Dziękujemy.